Jakub postanowił sprawdzić, co się dzieje.
Decides it's time for him to figure out for himself what's going on. It's a sign of just how important it was to him that he determines to interrogate the suspects at his own house, Holyrood House.
Sprawa była dla niego ważna, dlatego chciał przesłuchać podejrzane we własnym domu, w pałacu Holyrood.
Not all kings would have done that.
Nie każdy król by tak postąpił.
These are often poor, uneducated women who are getting dragged into a place they must never have imagined they'd set foot, surrounded by all of these very educated men, the kinds of social superiors whom they are very much not accustomed to defying.
Te biedne, niewykształcone kobiety znalazły się w nieznanym miejscu, otoczone przez wykształconych mężczyzn przewyższających ich pozycją. Nie mogły się przed nimi bronić.
It puts a new kind of pressure on the accused women.
Czuły ogromną presję.
People accused of witchcraft like Agnes undoubtedly understand that they're on trial for their lives.
Ludzie oskarżeni o czary, tak jak Agnes, musieli wiedzieć, że walczą o życie.
Agnes Sampson is kept in the Tolbooth from November of 1590 until January 1591.
Agnes Sampson trzymano w Tolbooth od listopada 1590 do stycznia 1591 roku.
The Tolbooth is a large administrative building.
To był duży budynek stojący obok kościoła.
It's next to the church. It's the usual place where the Privy Council meets.
Tam zbierała się rada.
It's a prison, it's a courthouse, it's where actual trials take place.
Budynek pełnił funkcję więzienia i sądu, w którym odbywały się procesy.
As far as we can tell, many of the interrogations also take place in that building.
Z tego co wiemy, oskarżonych przesłuchiwano na miejscu.
When it comes to questioning, several men would come and interrogate the suspect.
Oskarżoną przepytywało kilku mężczyzn. Zwykle zadawali sugestywne pytania.
Usually this involved asking quite a lot of leading questions. Typically, your interrogators will be there asking things like, did you make a pact with the devil?
Czy zawarłaś pakt z diabłem? Uprawiałaś z nim seks?
Did you have sex with him? Did you meet other witches at a nighttime gathering?
Spotykałaś się z innymi czarownicami?
And pressure would be
Stosowali przemoc. Podczas procesów czarownic używano wielu brutalnych metod, by wymusić przyznanie się do winy. W Szkocji było tak samo.
The major way this is done is by torturing them through sleep deprivation.
Jedną z głównych metod była deprywacja snu.
Sleep deprivation over a very short period of time, within 48 hours, has the intended effects.
Przynosi rezultaty w bardzo krótkim czasie, w ciągu 48 godzin.
People can start to hallucinate.
Ludzie mają halucynacje, są zdezorientowani.
You become extremely disorientated. You can't think, you can't focus, you can't concentrate, you can't process.
Nie mogą jasno myśleć ani się skupić.
Things may be said to you that you start to just repeat.
Powtarzają to, co słyszą.
So you start to even maybe believe what you're actually saying.
Być może nawet w to wierzą.
So this is where questions can be leading, but also plant in information.
Sugestywne pytania do tego służą.
It creates the perfect conditions for people to say what the torturers want them to say.
W takich warunkach oskarżeni mówią to, co śledczy chcą usłyszeć.
There's also physical violence that goes on as well.
Przesłuchania były bardzo brutalne.
Agnes has this rope drawn around her head, tightened.
Agnes zaciskano wokół głowy linę.
They seem to have used thumbscrews, things that they tighten on the fingers or the thumb.
Śledczy używali zgniataczy kciuków.
We have at least two people who commit suicide in custody over the course of the North Berwick Hunt.
Podczas polowania na czarownicę w North Berwick przynajmniej dwie osoby popełniły samobójstwo.
And we have someone else who dies of being tortured.
Jedna zmarła podczas tortur.
And I'm sorry to say that, most of the authorities who are carrying out what I would call torture today, the way they do it is by calling it something else.
Przykro mi to mówić, ale władze, które współcześnie wykorzystują tortury, po prostu tak ich nie nazywają.
Just don't call it torture, you can get away with whatever you like.
Używają innego określenia i mogą robić, co chcą.
I can see that they are putting considerable pressure on these people to confess.
Ja uważam, że to wymuszanie zeznań.
So your interrogators are hoping to extract a confession, but they're also hoping to find visible evidence of somebody's pact with the devil.
Śledczy chcieli usłyszeć przyznanie się do winy, ale też znaleźć fizyczne dowody paktu z diabłem.
The way this could be done was by locating a witch's mark.
Szukali diabelskiego znamienia.
One type of mark, and this is the one that seems to be particularly important in North Berwick, is the type of mark that you detect with a pin.
Jednym z najważniejszych znamion było to, które można było wykryć za pomocą szpilki.
This is a very traumatic thing because it involves being stripped naked.
To było bardzo traumatyczne przeżycie.
And this is usually done in public with people standing round.
Oskarżoną publicznie rozbierano do naga.
And what they do is they take a long pin, and not like a little dressmaker's pin, more like a big hat pin, and they shove it into you all over.
Śledczy brali ogromną szpilę i kłuli nią podejrzaną po całym ciele.
They're looking for a place where they can put the pin in and you won't feel it.
Szukali miejsca, gdzie ukłucie nie spowoduje bólu.
So in the case of Agnes, supposedly they eventually find a mark on her genitals.
W przypadku Agnes znaleziono takie znamię na genitaliach.
A coercive and humiliating procedure,
To upokarzająca procedura, szczególnie jeśli oskarżona słyszy, że znaleziono na jej ciele znamię.
particularly if you're then told, and we found the mark. Right, so we know you're guilty, are you going to confess now?
Wiemy, że jest winna. Teraz się przyznasz?
This seems to be the point at which several people break down and decide that they will confess.
Podejrzani często się wtedy łamali i wyznawali winę.
It is generally easier to cooperate with the interrogators.
Łatwiej było współpracować ze śledczymi.
The interrogators tell you what they want.
Oni jasno mówili, czego oczekują.
If you just give them it, you get an easier time than if you argue or refuse.
Jeśli to dostali, oskarżeni cierpieli mniej.
This, unfortunately, is why we get false confessions.
Stąd tyle fałszywych wyznań.
For Agnes, once they had what they needed from her in way of a confession, that's when things get moved on to Holyrood House, when there's actually something to put before the king.
Kiedy Agnes wyznała swoje winy, sprawa przeniosła się do pałacu Holyrood, bo królowi można było przedstawić dowód.
So Agnes has been primed by the interrogation process to tell particular stories.
Agnes wiedziała, co ma mówić.
And when she gets brought out in front of James, she plays her part.
Odegrała swoją rolę przed królem.
She gives this account of how at Halloween she went to this Sabbath.
Wyznała, że w Halloween brała udział w sabacie.
You got accounts of many witches' meetings where they're calling up the devil and doing magic with the devil.
Podczas spotkań czarownice wzywały diabła i odprawiały magię.
Typically, stories about the Sabbat are not so likely to be coming from the lower levels of society, from the accused people themselves.
Opowieści o sabacie nie pochodziły z najniższych warstw społecznych, czyli od samych oskarżonych.
These are ideas that are getting introduced during the interrogation process.
To oni poznali je podczas przesłuchań.
It's the interrogators, they read all this stuff.
Śledczy czytali o sabatach.
They're saying, how were you going to kill the king?
Pytali, jak zamierzałaś zabić króla?
Were you going to do it like this? Were you going to do it like that?
Dlaczego w ten sposób?
They have to tell a story because they're being tortured.
Oskarżeni musieli zeznawać, bo byli torturowani.
They can't remain silent. The interrogators want credible detail.
Przesłuchujący chcieli poznać szczegóły.
Agnes talks about how she suspended a toad upside down and collected the venom that fell out of it.
Agnes opowiadała, jak zawiesiła ropuchę do góry nogami i zebrała truciznę, która z niej wyciekła.
And she used this to make a poison that she wanted to use on the king.
Chciała nią otruć króla.
She asked, supposedly, a man of his bedchamber to bring her some of his linen that she could then anoint with this poison.
Poprosiła jednego z dworzan, żeby przyniósł jej jego pościel, którą miała nasączyć trucizną.
So we're getting at this point this conspiracy against James himself.
To był spisek przeciwko królowi Jakubowi.
James is initially reluctant to believe these stories these alleged witches are telling.
Jakub początkowo nie chciał w to wierzyć. Ale wtedy Agnes wyszeptała mu do ucha słowa, które wypowiedział do Anny w ich noc poślubną.
But then Agnes whispers into his ear the words that he said to his own wife in their bedchamber on their wedding night. James is supposedly astounded by this and suddenly realizes that in fact it's all true.
Jakub był zdumiony. Zdał sobie sprawę z tego, że to wszystko prawda.